Jedziemy naszą babcią B M W E trzydzieści dziewięć pięćset dwadzieścia pięć D. W ostatnich filmikach zadajecie mi pytanie, czy faktycznie babcia jest w stanie na piątym biegu zebrać się bez problemów. No właśnie jedziemy na piątym biegu i to są normalnie obroty biegu jałowego. No i zobaczcie, zresztą to doświadczyły osoby, które już jechały nią i jest to dla nich niesamowite zaskoczenie. A zobaczcie, ja teraz dodam gazu i ona po prostu płynnie z obrotów biegu jałowe-, biegu jałowego po prostu przyspiesza. A jak złapie gdzieś tam około tysiąca trzystu, tysiąca czterystu obrotów, o już teraz ładnie sobie pociągnie z momentu. O, i to jest właśnie efekt, e, wzrostu sprawności i to jest niesamowite, a ten samochód ma dwadzieścia lat i trzysta, około trzystu pięćdziesięciu tysięcy, a po prostu zadziwia wiele osób, które już nim jechało.